Chodzi o poligamię, to mamy dwa rodzaje poligamii. A poligamię, jak to nazywam, horyzontalną i wertykalną. Horyzontalna to jest taka, że masz na przykład trzy czy cztery partnerki jednocześnie, a wertykalna to jest taka, że masz trzy czy cztery na przykład jedna po drugiej.
A? Że jedna po drugiej.
Ale to też jest forma poligamii.
Mhm.
Ludzie nie zdają sobie z tego sprawy. Natomiast monogamia to jest na przykład występuje bodajże u goryli. I u goryli to jest tak, że, że, że samiec spot...
U tych chyba, u łabę- łabędzi, nie?
Możliwe, że u łabędzi też.
Oni przez całe...
Więc spotykają jedną partnerkę i oni z nią i zostają z nią do, do końca życia. To jest monogamia. Natomiast to, co ludzie uprawiają, to są po prostu różne formy poligamii. Więc nie ma się co upierać na, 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 na jeden konkretny typ, typ poligamii, no bo poligamia to jest poligamia.
No tak, ale z drugiej strony posiadanie, posiadanie no, jednej dziewczyny, z którą ci jest dobrze, to jest też pewien, pewien komfort w tym momencie. I nie musisz się motać, jeśli masz z tym problemy, nie, żeby tam coś, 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 coś wyrwać, wiesz, trafić na taką, na taką, czy to jest to, czy to nie jest to, to jest taki komfort, że ty wiesz, że z nią jest, tobie jest z nią dobrze i
Jest, no jest. Nie ma problemów logistycznych. Coś wyrwać. Mhm.